Szkoda, że nie...
Aha.
Anair, Anadar, Palanda.
Wilku? Wilku?
Ktokolwiek naprawiał te mury, spartaczył robotę.
Nie jesteśmy murarzami.
Szkoda, nie zdołamy zatrzymać gonu na zewnątrz.
Nie ma czego żałować. Na odpieraniu oblężeń też się nie znamy. Zmierzymy się z nimi na dziedzińcu.
Jakieś rady?
Trzeba się przygotować do...
Widzę, że jesteś w dobrym humorze.
Wilku? Jeśli krwawią, to można ich pokonać.
Widzę, że jesteś w dobrym humorze.
Damy radę.
Ona jest jedną z nas, Geralt. Nie pozwolimy jej zabrać!
Jakieś postępy? Gotowy do walki?
Jak zawsze.
Eskel.
Witaj, wilku.
Jesteś. Iluzja.
Witaj. Skoro mam dziś umrzeć, muszę odpowiednio dobrze wyglądać. Zostaw w spokoju moją toaletkę.
Robisz się na bóstwo dla dzikiego gonu?
Kobieta nakłada makijaż i czesze się tylko dla siebie.
Cieszę się, że jesteś.
Dobrze cię znów widzieć.
Myślałem, że przybędziesz wcześniej.
Na początku nie miałam takiego zamiaru, ale zawróciłam.
A dlaczego zmieniłaś zdanie?
Z pewnych rzeczy kobieta nigdy nie powinna się tłumaczyć, a czarodziejka w szczególności.
Zbierz wszystkich. Zaczynamy naradę. Dziękuję, że jesteście. Niebawem zjawi się tutaj dziki gon. Przyjdą zabrać Ciri, a my ich powstrzymamy.
Skąd pewność, że Gon się zjawi?
Zawsze wiedzą, gdzie się teleportowałam i błyskawicznie przenoszą się z miejsca na miejsce.
Więc jaki jest plan?
Jest nas mało, ale na każdym można polegać. Jeśli uda nam się zgrać, to pokonamy Gon. Na początek Yen otoczy twierdzę magiczną kopułą. Będą musieli wylądować na zewnątrz.
Jeśli rozproszą się w lesie, moglibyśmy zapolować na małe grupki.
No to mamy pierwszego ochotnika do wypadu. Ja jestem drugi.
Gon będzie próbował przedostać się w obręb murów przez portale nawigatorów. Na ten rodzaj magii nic nie poradzę, więc podczas wyprawy do lasu musicie znaleźć i pozamykać jak najwięcej przejść.
Lambert zrobi dla nas pociski z dwimerytem. Pamiętasz jeszcze formułę?
Jasne.
Świetnie. Znak Yrden też powinien zadziałać. Dodatkowo dam wam amulety. Kiedy je przełamiecie, staniecie się niewidzialni, przynajmniej dopóki nie zaczniecie wykonywać gwałtownych ruchów. Pamiętajcie, że w czasie walki wróg będzie was widział. Prócz tego będzie można was wywęszyć lub usłyszeć. Więc jeśli natraficie na duży oddział, nie atakujcie. Dajcie znak Triss i otrzymacie wsparcie.
Będę wypatrywała sygnałów. Gdy dacie mi znak, spuszczę na las deszcz ognia.
Pamiętajcie, że w tym wszystkim najważniejsza jest Ciri. To ją chce dostać Gon i musimy jej bronić za wszelką cenę.
Co mam robić?
Zostaniesz w twierdzy. Gdyby przedarli się do środka, wszyscy przyjdą ci z pomocą.
Nie ma mowy. Potrafię o siebie zadbać.
Nikt w to nie wątpi. Ale pamiętasz, co jest najważniejsze podczas polowania na potwora?
Wyczekiwanie na dogodną okazję.
Po naradzie dam ci amulet. Jeśli go użyjesz, w miejsce, w którym stoisz, spadnie kula ognia. To tak na wszelki wypadek.
Co jeszcze mamy w zanadrzu?
Skoro zamierzacie zapolować na gon w lesie, to mógłbym przygotować wilcze doły w stylu niebieskich pasów.
Czyli?
Głębokie jak skurwysyn, z dnem najeżonym ciosanymi palami.
Przywiozłem mahakamską mieszankę. Pali się jak cholera i przylepia do wszystkiego. Baryłki można ustawić w wąskim przejściu i podpalić, jeśli zajdzie potrzeba.
A wiecie, że pod nogami macie złoża gazu? Jak przyjdzie co do czego, mógłbym otworzyć szczeliny w gruncie i wywołać eksplozję. Dajcie mi się tylko przygotować.
Możemy wykorzystać laboratorium i warsztat.
Pamiętaj, że mamy ograniczone zasoby i niewiele czasu. Trzeba zdecydować, jakiej broni przede wszystkim potrzebujemy przeciw Gonowi.
Racja. I w warsztacie, i w laboratorium możemy przygotować po jednej rzeczy.
Kto potrzebuje dostępu do laboratorium?
Zacząłem już przyrządzać eliksiry. Chciałbym dokończyć robotę.
Ja mógłbym przygotować więcej wiedźmińskich pułapek, ale będę potrzebował wszystkich sprzętów.
Jest nas mało, więc musimy przygotować jak najwięcej pułapek.
Pomówmy jeszcze o warsztacie. Ech, chciałem naprawić wyłom w murze. Z drugiej strony można by użyć tych narzędzi, żeby odgruzować skład broni.
Odgruzować?
Nie mówiłem ci? Parę lat temu zawalił się strop, a tam są świetne miecze, przydałyby się.
Przydałoby się też zamurować tę wyrwę, bo inaczej oblężenie może się szybko skończyć.
Będziemy potrzebowali broni zdolnej przebić pancerze gonu. Odgruzujmy zbrojownię.
Wiele więcej nie zdążymy zrobić. Wszystko ustalone?
Tak, ustalone. Mamy mało czasu, więc bierzmy się do roboty.
Podsumujmy. Yennefer tworzy magiczną barierę i zatrzymuje główne natarcie. Spycha siły nieprzyjaciela do lasu. Lambert i Geralt czekają w lesie. Za pomocą dwimerytu zamykają portale nawigatorów, by jak najmniej wojowników dostało się do środka twierdzy. Triss wypatruje sygnału i urządza piekło. Wszyscy pozostali czekają, aby odeprzeć tych nieprzyjaciół, którzy przedostaną się w obręb murów twierdzy.
Jeśli coś pójdzie nie tak, porzucamy zewnętrzny dziedziniec i cofamy się do twierdzy.
Pamiętajcie, co jest najważniejsze. Ciri nie może dostać się w ręce Eredina. Teraz spójrzcie na plan twierdzy. Porozmawiamy o szczegółach. Mam wrażenie, że przeoczyliśmy coś ważnego.
Nie myśl o tym.
Co udało się przygotować?
Nie mieliśmy dużo czasu, więc niewiele.
Niepotrzebnie narażam was wszystkich.
Za bardzo się martwisz. Głowa do góry, damy radę.
Martwi mnie, że mamy za mało mieczy z meteorytowej stali.
Starczy dla wszystkich. Zobacz, co wyszukał dla ciebie Vesemir. Jelec elfiej roboty. Głownia wykuta przez gnomy. Przejdzie przez pancerz jak przez masło.
Dzięki za wszystko.
Idę osiodłać konie. Przyjdź, gdy będziesz gotowy wyruszyć do lasu.
Widzisz?
Zaczęło się. Do lasu. Już.
Po wszystkim będę musiał pogratulować Yennefer. To zaklęcie to naprawdę było coś. No i jeszcze niewidzialność.
Ogary mogą cię wywęszyć. Staraj się do nich nie zbliżać. I pamiętaj, że w czasie walki będziesz widoczny. Swoją drogą dobra robota z tymi petardami.
Celuj dokładnie w portal. Nie mam już więcej dwimerytu.
Yennefer mówiła, że znak Yrden też może zamknąć szczeliny.
Są tu. Chodźmy się przywitać.
Powoli. Lepiej jeszcze chwilę zostać w ukryciu i dać Triss okazję, żeby się wykazała.
Następnym razem daj mi w łeb, zanim zdenerwuję Merigold.
Wilcze doły Rosza. Dobrze się składa. Nienawidzę portali.
Żeby nie wierzył, co nie idzie.
Mam głowy.
Chodź tu.
Po problemie.
Dalej. Geralt, chodź! Patrz tam. Przegrupowują się.
Widzisz dowódcę? Nazywa się Imlerith. Pamiętam go z czasów, gdy podróżowałem z Dzikim Gonem.
Psia krew. Niewidzialność schodzi. Co z Merigold?
Zaraza.
Miałeś czekać wewnątrz!
Nie będę siedziała bezczynnie, gdy narażacie dla mnie życie!
Wracaj do środka!
Nie! Geralt dał sygnał z lasu, a Triss nie rzuciła zaklęcia.
Psia krew, leć do niej!
To szajs! Ciri, uważaj na siebie!
Trzymaj się, Triss!
Ciri, wracaj do twierdzy!
Nie! Geralt dał sygnał!
Eli, Abadabra, Sani!